Moja babcia wyszła za Jana Osińskiego z rodu Osińskich. Oni mieszkali na ziemi chełmińskiej. Tutaj. Dziadek miał dziewięciu braci Osińskich. To też dziadka Rosjanie ósmego maja w czterdziestym piątym zabili tutaj na Pomorzu. Mój dziadek. Ja moich dziadków nie znałem ani jednego, ani drugiego, ponieważ mój dziadek bezpośredni to był pogrobowcem. Ojciec się urodził w październiku w dwudziestym szóstym roku, a dziadek zmarł w dwudziestym szóstym, ale we wrześniu. Ale powiem coś o dziadku i o babci jeszcze raz. Bo wtedy skończyłem, że byli w tej Nadrenii. I tam pięciu, bo ich było pięciu tych braci Boguckich, Stanisław, Ignacy, Michał, Franciszek i Józef. No i jeszcze mieli siostrę, Marię. Ta siostra Maria tam została w tym Bochum i wyszła za Niemca i, i prawdopodobnie może mam tam jakiś, jakiś krewniaków, może nawet z Nie- Niemców to ona została. Natomiast tych, tych pięciu braci Osińskich to o jednym takim wspaniałym nie wiemy, co się stało, zniknął. Jeden zginął, a, bo ich było pięciu wcielonych do armii pruskiej. Babcia dziadkiem dostała złoty zegarek od kajzera Wilhelma za to, że pięciu synów było w armii pruskiej. Ale to u nas było w Wielkopolsce i, i wśród Polaków powszechne, powszechne. Ten, ten Michał jeden był ranny i zginął na froncie. No i teraz przede wszystkim został Franciszek, Ignacy i, i mój dziadek Józef. Teraz oni zdezerterowali w armii pruskiej, tutaj przyjeżdżali na, na, do, do, do swoich rodzin, do Wielkopolski. Brali udział w tym ruchu rewolucyjnym, takim tym, który był w, pod koniec wojny, bo to był ruch rewolucyjny tutaj w Niemczech. Byli bardzo odważni, gonili tych po prostu Niemców, takich, którzy się znęcali nad Polakami. Przedtem należeli do Towarzystwa Gimnastycznego Sokół. Ja jestem czwarte pokolenie Sokołem. Oni właśnie tam na Nadrenii, w Bochum, mój dziadek, mój dziadek, mój pradziadek Wawrzyniec należał tam w Bochum do, do, do Sokoła, no i, i, i oni wszyscy tam należeli. W Wannę i w, w Bochum. No i tych trzech zostało. Oni byli powstańcami wielkopolskimi. I ten Franciszek ożenił się z Rozalią Bera, miał z nią dwójkę dzieci, Czesława i Genowefę. No i ten mój stryjeczny, jak to powiedzmy, bo u nas się mówi o wujek, czyli ten wuja czy wujek, Franciszek, jako powstaniec Wielkopolski zginął w powstaniu. On jest na liście tych poległych dwutysięcy powstańców. On zginął. No i babcia została z dwójką dzieci. Natomiast mój dziadek Józef, brat jego, on miał bardzo trudno, bo zanim się znalazł,
Czyli krótko mówiąc, babcia wyszła za brata pierwszego męża.
no ale chciałbym jeszcze powiedzieć,